Now turn up.
Siemanko Januszki, tutaj Skols. Dawno mnie nie było, ale postanowiłem dzisiaj rzucić, bo dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Dzisiaj będzie vlog numer 6 i jedziemy dzisiaj na wycieczkę krajoznawczą. Sprawdzimy pewną atrakcję. No może nie tak blisko, bo trzeba przejechać chyba 140 km, ale mam nadzieję, że będzie się podobało i będzie zapierało dech w piersiach, bo na to właśnie liczę i jestem naprawdę podkręcony tym, gdzie jedziemy. Tak więc jedę teraz zebrać resztę ludków, bo jedziemy w czwórkę. Fryzura fresh, broda fresh, kreska siedzi. Tak więc widzimy się na dalszej części filmiku. Trzymajcie się, Januszki. Okej. Januszki zebrane. Grażyna też zebrana. I jedziemy w trasę. Ile jeszcze?
Jedziemy do zioła.
130 km.
Jedziemy do zioła.
Wesoły autobus.
Jak w Fortnite.
Może będzie później wesoły. Jesteśmy Januszki. Oczywiście nasz GPS wspaniały prowadził nas przez wszystkie największe, najgorsze wioski, jakie szło przejechać. Ale mam nadzieję, że będzie to wszystko warte. Na pewno będziemy jechać w drugą stronę, lepszą trasą. Tak więc zaraz zobaczycie, gdzie jesteśmy. Tu jest kamera. Bycz. No jeszcze kawałek trzeba iść. A idziemy tam. Tam idziemy. Na wieżę widokową. Skywalk. Jest Grzesiu, jest Aga, jest Krzysiu. No to już po taksówkę dzwoni. Powiem wam, miało być fajnie. A idziemy pod górkę cały czas.
Ej, widoki są.
No to niektórzy kolor zmieniają już. Niektórym leci pot po tyłku. Ale wspinamy się dzielnie.
Ostatnio widziałam filmik, jak robi się zdjęcie panoramiczne.
Od dołu.
Nie od dołu. Robi się to.
Zdjęcia były. To jest kurwa pykuś. No ja nagrywam.
Weszli.
Gdzie oni tam?
Takie weszli, jeszcze nie.
Weszli. <laughs> Weszli. Tam mają wejść.
Mamy jeszcze kawałek.
To będzie jakiś jeden wielki dramat.
Idą konie po betonie. Miazga. Uda będą palić jutro.
Uda albo nie uda. W telefonie tego tak nie widać.
Zakochana para Jacek i Barbara.
Wydawało się to mniejsze. Kurwa, nie jest to mniejsze wcale.
Ty, a tutaj możesz na szagę wejść, nie? Nie płacić za bilet.
A tu chyba schodzisz. Miazga. Jaka kultura, patrz. Zapamiętajcie. Zapamiętajcie go. No, widoki są coraz lepsze. Jest tutaj opcja zjechania tą rurą na górze. Jak jesteśmy na górze, będzie można sobie zjechać rurą na dół. Koszt 10 zł. Kusi mnie to, kurwa, kusi. Jest Meksyk. Ale zobaczymy. Dojdziemy do góry, to zobaczymy, czy zjedziemy, czy nie. Lesiu, Grzesiu, Agunia, Bunia. Może im prąd wyłączyć. Dobry by było. A jeszcze kawałek. Ale jeszcze jestem ciekaw tej platformy u góry. Na pewno będzie niżej niż w Głogowie, ale widok na pewno to będzie kozacki.
Ciekawe, czy mój ten
Widzisz, czyli on nie jest do samego dołu. Czyli to nie jest taki, wiesz, żeby ściągnąć kogoś czy coś w razie czego.
Tutaj nie, tu można... No to nie, to do chodzenia dla dzieciaków tylko jest tutaj.
No ale to jest to, co mówiłeś.
Ale rura jest zjazdowa do samego dołu. Pewnie spotkamy się na dole. Dobra. Jesteśmy. Ostatnia prosta do góry. Ale widoki są przepiękne. Trzymam cię.
Ja mi się w głowie, człowieku, tak kręci, że
Ja jestem twoim widokiem.
Później zamarzymy to. O, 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 o. <laughs> Dobra, jest, jest.
nie wejdziesz na ten szkło, ja też nie.
Znowu kolejna sesja. Będą mieć do albumu rodzinnego, kurwa. Trochę kolejka jest na ten taras.
A tu jest zjeżdżalnia. Jest zjeżdżalnia. Ja na pewno zjadę. Nagramy, jak będziemy jechać. Obym tylko telefonu nie zgubił. Już jesteśmy na platformie. Zaraz będziemy włazić do zdjęcia. Pięknie.
Czy można prosić o zdjęcie? Chodź, Grzesiu. Bądź dzielny. Dobrze.
Kładka zaliczona. Tutaj. A nie. O. Tu jest fajnie. Tepeczka.
Dobra, kładka zaliczona. Siatka zaliczona. Można złazić. Oczywiście nie na dół, tylko będziemy złazić do zjeżdżalni jeszcze pójdziemy. I zjeżdżalnią zjedziemy na dół.
Nie puszczaj paska!
Pijemy pan? Jakby co? Później? Ktoś wypadł.
Dobra, jedziemy. Dawaj, hop, hop.
Ogień! Bardziej na siedząco, dlatego. Telefon musiałem.
Macie swoje saszetki? Fajnie. Szybko się jedzie? Nie. Tak? Bo na tym hamuje ten.
A, myśleliśmy, że jak się rozpędzimy, to...
Nie, i właśnie tak wolno, wolno. Ja też się bałam.
Ja mama dlatego...
Zatrzymał się w rurze.
Dobra. Czekajcie na dole. Dobra. Czekaj, no nie no, jeszcze muszę słyszeć, czy chociaż krzyczy. A jednak była krzyk.
Puszczaj paska.
Poczekaj, poczekaj, pan nagrywa. Antoni, tylko ty tam też nie krzyknij gdzieś w rurze. Tato pierwszy. Bo ty za tatem pojedziesz.
Jedziemy.
Zobacz, jak fajnie.
No i pora wracać. Jeszcze prawie 2 godziny jazdy przed nami. Grzesiu śpi jak zawsze w aucie. Człowiek się nie nadaje do jazdy. Ale mówię, bardzo warto, polecam. Bilet wejściówka chyba 65 zł. Zjazd dyszkę. Warto zjechać.
Nie, nie warto.
Podrzeć się trochę. No, ale bardzo fajne, bardzo fajna wieża widokowa. Nie wiem dokładnie, nie doczytałem, ile ona ma metrów nad poziomem morza, ale fajnie. Jednak ta szklana platforma u góry daje człowiekowi takie uczucie, żeby jednak nogi mu się lekko trzęsły. I tak samo. I tak samo.
Lek.
I tak samo siatka. Chociaż siatka mi się wydaje bardziej, bo jakoś ona cała pracuje, więc jest troszeczkę inaczej. Ale tak czy inaczej, Skywalk, Świeradów Zdrój, polecam. I tyle ode mnie, Januszki. To był 6. vlog na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Bitch!